Italia, Czarna Procesja w Sorrento. Sorrento to miejscowość i gmina we Włoszech, w regionie Campania, w prowincji Neapol, położona nad Zatoką Neapolitańską około 25 km od krateru Wezuwiusza. Słynie z przepięknych nadmorskich widoków, dzięki czemu cieszy się dużą popularnością wśród światowych turystów. Nazwa Sorrento wywodzi się od mitycznych syren, które według legend zamieszkiwały okoliczne skały i zwodziły żeglarzy swym śpiewem. Miasto zostało założone w VI wieku przed naszą erą przez Greków jako kolonia, a w 1326 roku przed naszą erą znalazło się pod panowaniem rzymskim. W czasach Cesarstwa Rzymskiego było popularnym miejscem wypoczynku rzymskich dostojników. Współczesne miasteczko spopularyzowały neapolitańska piosenka Wróć do Sorrento autorstwa Ernesto de Curtisa, wykonana m.in. przez Annę German i Luciano Pavarottiego, a także film Wesele w Sorrento z 2013 roku. Sorrento słynie z produkowanego tu likiero limoncello, cytrynowych lodów, mydła oraz ceramiki z wzorami cytryn. Główną ulicą miasta jest Corso Italia, przy której znajdują się butiki znanych marek, bary i restauracje. Kierując się na północ od tej ulicy w krótkim czasie dotrzemy do portu i nadmorskich kąpielisk. W 2024 roku gminę Sorrento zamieszkiwało 16,5 tysiąca mieszkańców. Wielkanoc w Sorrento to jedno z najsilniej kultywowanych wydarzeń religijnych we Włoszech, którego tradycje sięgają średniowiecza. Najważniejszym punktem obchodów są dwie procesje organizowane przez lokalne bractwa, których uczestnicy noszą kaptury zakrywające twarze. Od wieków w Wielki Piątek ulicami miasta przechodzą dwie procesje, biała i czarna, nazywane od kolorów strojów uczestników. Białą procesję organizuje Bractwo Świętej Moniki. Odbywa się ona w nocy z Wielkiego Czwartku na Wielki Piątek około godziny 3 nad ranem. Uczestnicy ubrani na biało symbolizują poszukiwanie Chrystusa przez Maryję. Czarną procesję organizuje Bractwo Śmierci i Modlitwy. Rozpoczyna się ona wieczorem, podczas której wierni ubrani na czarno niosą figurę zmarłego Chrystusa przy świetle latarni rozjaśniających mrok ulic.
Czarna procesja odbywa się o godzinie 20. Ze względu na swoją widowiskowość cieszy się szczególnym zainteresowaniem turystów i stanowi najbardziej dramatyczny moment Wielkiego Piątku. Uczestnicy niosą figury martwego Chrystusa oraz Matki Boskiej Bolesnej, symbolizujące żałobę i ostateczne pożegnanie, a całemu wydarzeniu towarzyszy głęboka cisza przerywana poruszającymi pieśniami 200-osobowego męskiego chóru oraz dźwiękami marszów żałobnych. Czarna procesja w Sorrento należy do najstarszych i najbardziej poruszających tradycji religijnych południowych Włoch. Jej początki sięgają XIV wieku, kiedy to na Półwyspie Sarentyńskim zaczęły powstawać pierwsze bractwa religijne, zrzeszające świeckich wiernych oddanych idei pokuty, modlitwy i pomocy potrzebującym. Był to czas głębokiej pobożności pasyjnej w Europie, naznaczony epidemiami, konfliktami i poczuciem kruchości ludzkiego życia. Jednym z kluczowych momentów dla rozwoju tej tradycji było utworzenie na przełomie XIV i XV wieku Arcybractwa Śmierci, którego członkowie przywdziewali czarne tuniki jako symbol żałoby, przemijania i oczekiwania na zbawienie. To właśnie z inicjatywy tego typu wspólnot ukształtowała się nocna procesja Wielkiego Piątku, odbywająca się regularnie już od końca XIV wieku, z czasem nazywana Czarną Procesją. Od samego początku procesja miała charakter ściśle pokutny. Uczestnicy ubrani w długie, czarne stroje z kapturami zasłaniającymi twarze przemierzali miasto w milczeniu, niosąc świece i symbole męki pańskiej, krzyż, tytuł krzyża, koronę cierniową, 30 srebrników, gwoździe czy włócznię. Zakryte twarze miały podkreślać równość wszystkich wiernych wobec Boga i sprzyjać wewnętrznej refleksji. Ten surowy rytuał, utrwalony już w XV wieku, niemal nie zmienił swojej formy do dzisiaj. Procesja odbywa się po zmroku w Wielki Piątek i przechodzi 3-kilometrową trasą przez historyczne centrum Sorrento. Jej trasa została ustalona na przełomie XVI i XVII wieku i prowadzi obok najważniejszych kościołów i miejsc sakralnych miasta. Towarzyszą jej pieśni pasyjne, których najstarsze lokalne zapisy muzyczne pochodzą z XVII wieku.
W dziejach Czarnej Procesji pojawiały się jednak momenty przerywania lub ograniczania tradycji. W okresie wojen napoleońskich po 1799 roku wiele bractw zostało rozwiązanych, a publiczne procesje zakazane. Również epidemie cholery w 1836 i 1854 roku czasowo wstrzymały uroczystości. Mimo to tradycja przetrwała w pamięci mieszkańców i została oficjalnie reaktywowana w drugiej połowie XIX wieku wraz z odrodzeniem lokalnych wspólnot religijnych. W XX wieku po II wojnie światowej Czarna Procesja zyskała dodatkowy wymiar, stała się symbolem ciągłości kulturowej i duchowej miasta, które szybko się modernizowało i otwierało na turystykę. Pomimo postępującego procesu zeświecczenia, procesja zachowała swój pierwotny, poważny charakter, nie ulegając komercjalizacji. Współcześnie w XXI wieku Czarna Procesja w Sorrento gromadzi co roku tysiące uczestników i obserwatorów. Jednak dla lokalnej społeczności wciąż pozostaje przede wszystkim aktem wiary i kontynuacją tradycji liczącej ponad 600 lat. Udział w niej traktowany jest jako duchowy obowiązek i zaszczyt, często przekazywany w rodzinach z pokolenia na pokolenie. Czarna Procesja w Sorrento to nie tylko wydarzenie religijne, lecz żywe świadectwo historii miasta od średniowiecza przez czasy nowożytne, aż po współczesność. W zadumie nocnych ulic, przy świetle świec i dźwiękach starych pieśni, mieszkańcy i turyści Sorrento wciąż na nowo przeżywają tajemnicę śmierci i nadziei zmartwychwstania, nadając tej wielowiekowej tradycji ponadczasowy charakter. Italię i Czarną Procesję w Sorrento polecam.